A little bed for this baby.
Wykopię kołyskę dla dzidziusia.
Some of this soft material here.
Ale miękka ziemia.
If it's broken up on the underside, the whole bottom can drop out and we can lose a bunch of it through the bottom.
Jeśli róg jest pęknięty wzdłuż, cały spód może się odłamać, dlatego wsuniemy pod spód noże.
So we gotta get these underneath to stabilize it so we can flip it.
Flip it as one unit.
Potem całość podniesiemy.
And these will actually help hold up into the jacket. So far, I'm undefeated.
Jak dotąd jestem niepokonany.
I've done hundreds of jackets, hundreds of bones, and I've never lost one out the bottom of a jacket.
Wykopałem setki kości i jeszcze żadnej nie zniszczyłem. Nie chcę tego zmieniać.
And I like it to stay that way.
I believe we're ready.
Chyba jesteśmy gotowi.
All right, the moment of truth.
Chwila prawdy.
Let's get this thing on the move.
Na trzy.
One, two, three.
Just like that.
Gotowe.
Now, still undefeated.
Ciągle niepokonany.
And the baby is born.
Urodziło mi się dziecko.
My baby.
Let's get it out of here.
Zabieramy się stąd. W Wyoming Jake i Aaron właśnie wykopali skarb liczący sześćdziesiąt pięć milionów lat.
That couldn't have been any better timing.
Przyjechałem w samą porę.
Perfect timing. Just born into the world.
Idealnie. Dzidziuś właśnie się urodził.
What do you got?
Co macie?
Triceratops horn.
Róg triceratopsa.
Really?
Harrisowie i Aaron zawsze dzielą się zyskiem. Nieważne, kto znajduje skamielinę.
How far did you go back in the bank after it?
Głęboko kopaliście?
Uh, we really haven't gone that far, but brought in the excavator and we're gonna use that.
Jeszcze nie, ale sprowadziliśmy koparkę.
So there's a chance that there may be more of a head.
Możemy znaleźć głowę?
Oh yeah.
Tak.
How are you setting for equipment?
Potrzebna będzie większa koparka?
Are we gonna need the big excavator? Are we gonna need the backhoe, or can you can you use a mini for a while?
We'll try this little mini here and, and see how it does.
Najpierw wypróbujemy tę mniejszą.
I'm anxious to see what the bottom side of this is gonna look like.
Chciałbym zobaczyć, jak ten róg wygląda od spodu.
Yeah. What can I do?
Uh, you can guide me.
Jak mogę pomóc?
What I wanna do is replace where it was with a rock so I know what level it was at.
Będziesz mnie pilotował. Położę kamień tam, gdzie był róg. Uważaj, żebym nie kopał powyżej niego.
And I just need a pair of eyes, make sure that I stay above
Okay. How far above the bone bed you want to stay?
Jakiej wysokości chcesz się trzymać?
uh, six inches to a foot.
trzydzieści centymetrów nad rogiem.
I'm gonna jump in the excavator and start digging.
Zaczynamy.